Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Dwóch przyszło i dwóch się modliło. Wpatrywali się. Jeden w swoje odbicie, widziane w lustrze, którymi byli inni. Nie jest ze mną najgorzej, myślał. Tu jakieś zmarszczki, tam podkrążone oczy i jeszcze ta blizna. To nic. To da się przypudrować, tamto zamalować, a to trzecie zrekonstruować plastycznie. Wszystko sam jestem w stanie poprawić i naprawić. Drugi przyglądał się swojemu życiu w lustrze, jakim jest Bóg. Ono nie pozostawiało złudzeń. Nic nie przekrzywiało i nic nie rozmazywało. Pozostało powiedzieć: przebacz Boże, bo zgrzeszyłem. To widzę i w Tobie szukam ratunku.